Andrzej, czy ty się jeszcze stresujesz, wychodząc na scenę po ponad już 30 latach? Bo ja wiem, że mała publiczność czasami stresuje bardziej niż ta duża, niż takie wielkie stadiony i trybuny.
Mniej lub bardziej, ale zawsze. Oczywiście, no, kiedy widzi się same przyjazne twarze, to trudno się stresować, ale ten moment wyjścia na scenę zawsze jest obarczony ryzykiem. Potem, kiedy się już jest na tej scenie i widzi te twarze, no to jest okej, tak? Ale to jest taki element, górnolotnie mówiąc, bycia w porządku w stosunku do publiczności. No bo też przyznaję się, nie jestem doskonały w swojej sztuce i zawsze staram się oczywiście być jak najlepszym, ale czasem może się coś nie powieść, co zresztą publiczność uwielbia. Kiedy artyści się mylą, publiczność jest po prostu wtedy dopiero ukontentowana w 100%. Także no, trema zawsze musi być, odrobinę chociaż.
Też powiedziałeś, i to nie jest tajemnica, urodzony w Pionkach, mieszkasz na ziemi świętokrzyskiej.
Tak.
Ja zawsze lubię o to pytać, bo to jest bardzo dobry dowód na to, że żeby osiągnąć sukces, wcale nie trzeba być z dużego miasta. My się spotykamy na piątym Forum Miasteczek Polskich.
Ojej, zdecydowanie nie. To znaczy bycie mieszkańcem dużego miasta ułatwia pewne aktywności, ale z drugiej strony, kiedy się jest w małym miasteczku, to człowiek może bardziej łaknie, może bardziej mu się chce.
Może jest bardziej zmotywowany.
No poza tym, powiedzmy to głośno, ja zaczynałem 30 lat temu, kiedy ta rzeczywistość Polski wyglądała zupełnie inaczej i tak naprawdę się tyle zmieniło, że dzisiaj nawet w małych miasteczkach mamy te boiska, mamy te kluby i tak dalej, te aktywności, które powodują, że no, nie ma nudy. Oczywiście zawsze, kiedy człowiek chce sobie, nie wiem, no, pomarudzić, to zawsze znajdzie powód do tego, ale myślę sobie, że tak jest znacznie lepiej niż było, że to marudzenie no byłoby po prostu nieuczciwe.
Ale też uważam, że zmieniło się o tyle dużo, że ja pamiętam też pochodzę z małego miasta, Drawsko-Pomorskie, i pamiętam jak dziś, no trochę jestem od ciebie młodsza, ale jako dziecko śpiewałam wszystkie twoje piosenki razem z moją mamą i pamiętam, że marzyłyśmy o tym, żebyś kiedyś przyjechał na koncert.
No dziękuję.
Dzisiaj to jest bardziej realne, bo są infrastruktury.
Bardzo dziękuję.
Rzeczywiście te małe miasta są takie, że też tam jeździsz i to uważam jest super publiczność.
Tak. Nie tylko małe miasteczka, ale tak naprawdę okej. <laughs> Sam się z tego śmieję czasem, ale w taki bardzo dobry, pozytywny sposób. Dni kapusty, dożynki.
To jest super.
No nie wymienię nazwiska artystki, bo byłoby to nie w porządku, ale pamiętam kiedyś przejeżdżamy przez jakąś gminę i Dzień Świni, I tak? Albo na przykład, to już mogę powiedzieć, święto piernika, budka suflera. <laughs> Więc nas artystów czasem też tego rodzaju zbitki słów no, uśmiechają po prostu, a jeździmy w coraz to bardziej niedostępne rejony, bo ten okres letni szczególnie skłania do tego, że tak naprawdę wystarczy kawałek dobrze wyrównanej przestrzeni i dzisiaj scenę można zbudować, można nagłośnienie ściągnąć wcale nie aż tak bardzo z daleka i ci ludzie, którzy wydaje się, że są oddzieleni właśnie poprzez dystans do wielkiego miasta od większej, no nie chcę powiedzieć większej kultury, łapię się, bo to nie jest kwestia tego, tylko po prostu dostępności, jakiegoś bliskości, tak, wykonania, są równie blisko jak ci z wielkich miast.
To takie...
A to ta publiczność, przepraszam jeszcze, ale jedno zdanie, ta publiczność jest znacznie wdzięczniejsza.
Proszę bardzo. Coś w tym jest. Mam takie same spostrzeżenie, jako ktoś, kto czasami prowadzi takie koncerty.
Tak jest. Tak jest.
Jakie masz plany jeszcze na ten rok? Takie muzyczne oczywiście, artystyczne pytam. Bo ja myślę, że ty jesteś człowiekiem nie do zatrzymania.
<laughs> No, mam faktycznie dużo pracy, ale ja doskonale sobie zdaję sprawę z tego, że to jest zawód, w którym, no powiedzmy, nie ma stałego biletu na powodzenie i póki mam te zamówienia i póki ludzie chcą przychodzić na koncerty, oczywiście mam mnóstwo przyjaciół, którzy mówią, nie, ty jesteś taka półka, już zawsze będą pamiętać swoje piosenki, ale ja osobiście w to nie do końca wierzę, tym bardziej, że no właśnie, kiedy się mieszka w tak pięknym miejscu w Górach Świętokrzyskich jak ja, to trzeba troszeczkę czasem pomyśleć o przyhamowaniu i o pobyciu w domu, bo nie po to się mieszka na końcu świata, żeby nie doświadczać trochę tych przepięknych rzeczy, które ten koniec świata nam proponuje.
Przeczytałam ostatnio, że spokój i offline to jest nowy luksus i myślę, że to właśnie jest to, o czym mówisz. Bardzo dziękuję.
Trochę tak, bardzo, bardzo dziękuję. Wszystkiego dobrego.